Dzień dobry, nazywam się Paweł Monsiel i przeczytam dla Was bajkę Dziura w ścianie. Dziś na budowie awantura, krzyczy przez okno kanalizacyjna rura. To nie moja wina, powiedziała oburzona drabina. To na pewno zrobiła suwmiarka, odrzekła pewna siebie wiertarka. Wyczuwamy tu jakieś przekręty, powiedziały równo dwa śrubokręty. Widziałyśmy sprawcy, mamy dowody koronne, skomentowały żółte okulary ochronne. A dziura w ścianie jak się pojawiła, tak swej wersji się jak zaprawa cegły trzyma. Ja tu byłam zaproszona przez samego majstra. Powstałam po zbyt mocnej próbie wbicia takiego jednego wichajstra. Czyli to młotek wszystkiemu jest winien. Zaprawę i cegły teraz wziąć powinien i zająć się tym zepsutym murem. Krzyknęły wszystkie narzędzia chórem. Hola, hola, buntuje się młotek. Ta dziura powstała, bo rozproszył mnie kotek. A kotek na to ziewnął szeroko i szybko zamknął sklejone prawe oko. Cegły, zamiast nad dziurą ze wszystkimi lamentować, zaczęły się już w świeżej zaprawie chować. Wyskoczyły szybko w układy odpowiednie, uzupełniając puste miejsce poprzednie. I zanim kłótliwe narzędzia doszły do porozumienia, dziura nie sprawiała już pustego wrażenia. Poziomica wyrównała po wypadku emocji poziomy i nikt nie czuł się już z powodu fałszywych oskarżeń obrażony. Majster tylko na koniec spojrzał na plan raz jeszcze i aż z nerwów przeszły go dreszcze, bo kotek nie tylko rozproszył wcześniej młotek, ale do tego połowę planów budowy pozawieszał na ostry ogrodowy płotek.